Witaj. Nie jestem zaskoczony widokiem kogoś z twojego rodzaju. Od czasu ostatnich problemów przeszło tym szlakiem wielu poszukiwaczy przygód. Na pewno doszła twych uszu wieść o tragedii, jaka spadła na miasteczko Tristram. Niektórzy powiadają, że Diablo, pan grozy, znowu chodzi po świecie. Nie wiem, czy w to wierzyć, ale kilka tygodni temu przeszedł tym szlakiem mroczny wędrowiec. Podążał na wschód w stronę przełęczy chronionej przez klasztor Łotrzyc. Może to nic takiego, ale wkrótce potem wrota klasztoru zostały zamknięte, a kraj zaczęły nawiedzać dziwne stwory. Pozostanę tu z moją karawaną, aż zrobi się bezpieczniej, a bramy zostaną otwarte. Mam nadzieję wyruszyć do Lut Gholein, zanim nas wszystkich pochłonie cień, który padł na Tristram. Jeśli przeżyjesz do tego czasu, zabiorę cię ze sobą. Powinieneś też porozmawiać z Akarą. Wygląda na to, że to ona rządzi w tym obozie. Może powie ci coś więcej. Charsi wydaje się być miłą dziewczyną. Jest tutaj kowalem i może ci pomóc, sprzedając broń i pancerze.
Jestem Akara, najwyższa kapłanka sióstr niewidzącego oka. Witaj w naszym obozie. Ale obawiam się, że nie mamy ci do zaoferowania nic poza tymi sypiącymi się murami. Widzisz, na nasz prastary zakon spadło dziwne przekleństwo. Potężna cytadela, w której od pokoleń strzegłyśmy drogi na wschód, została opanowana przez demonicę o imieniu Andariel. Ciągle trudno mi uwierzyć. Ale udało się jej przeciągnąć na swoją stronę inne siostry i wspólnie z nimi wypędzić nas z domu przodków. Teraz ostatnie obrończynie zakonu albo już nie żyją, albo zostały rozproszone. Błagam cię, pomóż nam. Znajdź jakiś sposób, żeby zdjąć klątwę. Przysięgniemy ci wierność po wszechczasy. Na pustkowiu znajduje się miejsce, w którym skoncentrowało się wiele złej mocy. Zwiadowczynie Kashi doniosły mi, że w pobliskiej jaskini roi się od mrocznych bestii i potworów z piekła rodem. Obawiam się, że te poczwary szykują się do ataku na nasz obóz. Jeśli naprawdę chcesz nam pomóc, to odszukaj mroczny labirynt i zniszcz te plugawe bestie. Niech wielkie oko macie w swojej pieczy. Witaj w imieniu zakonu.
Naszej dyscyplinie umysłowej dorównują tylko nasze umiejętności w strzelaniu z łuku. Mam nadzieję, że to wystarczy, żeby stawić czoło tej próbie.
Witaj w naszej wspaniałej norze. Wiem, że przybywasz, aby rzucić wyzwanie złu, które wygnało nas z naszego domu. Ale wiedz, że choć Akara jest naszą przywódczynią duchową, to ja dowodzę łotrzycami podczas walki. Aby zyskać moje zaufanie, trzeba ci będzie zrobić coś więcej, aniżeli zabić parę bestii gdzieś na pustkowiu. Odkąd pamiętam, Akara była mi niczym matka. Jest dobra i mądra, ale nie sądzę, aby mogła skrzyknąć takie siły, żeby móc przejąć nasz klasztor. Demony w tej jaskini zabrały wiele z moich najlepszych łuczniczek. Zastanawiam się, jak tobie się powiedzie.
Twoja obecność jest dla mnie zaszczytem. Ktoś, kto szuka tej jaskini, szuka śmierci.
O rany! Jesteś barbarzyńcą, prawda? Naprawdę cieszę się, że cię spotkałam. Ostatnio widziałam tu kilku podobnych do ciebie. Zazdroszczę wam. Sama chciałabym wyruszyć na poszukiwanie przygód, tak jak wy. A tak w ogóle mam na imię Charsi. Pracuję w tutejszej kuźni. Nie mam nic do Wariwa, choć jak dla mnie czasami jest zbyt poważny. Nie rozmawiałam z nim za dużo. Bestie z jaskini zaczęły grasować po okolicy. Lepiej uważaj na siebie poza obozem.
Witaj, partnerze. Jestem Kwit i od razu mogę ci powiedzieć, że w tym przeklętym miejscu nie znajdziesz lepszego przyjaciela ode mnie. Jeśli masz jakąś niepotrzebną broń, trochę złota albo jakiś kamień szlachetny, to w zamian dostaniesz ode mnie wyposażenie, jakiego będziesz potrzebować w czasie swoich wypraw. No, no, nie ma się co zastanawiać. Wszystko, co sprzedaję, jest przedniej jakości, a w dodatku dostajesz dwudniową gwarancję. Kiedy, a raczej jeśli dotrę do Lut Gholein, to znajdę sobie największą miskę narlantowego ziela i tak długo się nim będę zaciągał, aż mój umysł opuści ciało. Dzielna z ciebie dusza. Wolałbym wrazić moje święte berło w najohydniejszą ropiejącą dziurę, niżbym miał zapuścić się do tej jaskini.
Strzeżcie się! Demony, mony i bestie!
Stój! Zanim ruszysz dalej, musisz wykonać polecenia Akary. Szukaj siedliska zła w dziczy, bliżej obozowiska.
Potrzebuję klucza! Potrzebuję klucza!
W tym miejscu, roi się od wrogów, od Łotrzyce są bezpieczne. Przynajmniej przez jakiś czas. Potrzebuję klucza.
Strzeż się! Tam czeka cię tylko pewna śmierć. Strzeż się! Zło przed nami jest silne. Strzeż się!
Udało ci się oczyścić siedlisko zła z diabelskiego pomiotu. Może dzięki tobie zdołam odzyskać wiarę w ludzi. Twoją nagrodą będzie trening umiejętności, którą sobie wybierzesz. Witam. Kasia zawsze była lojalna, ale obawiam się, że jej gniew i rozgoryczenie po tym, co stało się ostatnio, nie wróży nic dobrego. Bardzo troszczy się o łotrzyce, którymi dowodzi, i nie wyślę ich do walki, dopóki to nie będzie niezbędne.
Moje zwiadowczynie właśnie doniosły mi o potwornościach dziejących się na cmentarzu klasztoru. Widocznie Andariel nie wystarcza już chęć odbierania nam życia. Krwawa Orlica, jedna z naszych najwspanialszych głównodowodzących w bitwie przeciwko Diablo pod Tristram, została skalana jako pierwsza. Odnajdziesz ją teraz na cmentarzu klasztoru, gdzie zmienia naszych zmarłych w zombie. Nie można dopuścić do takiej profanacji. Jeśliś prawdziwie po naszej stronie, pomóż nam ją zniszczyć. Gdyby tylko udało nam się odkryć, w jaki sposób Andariel zdołała skalać nasze siostry, wówczas może mogłybyśmy wypędzać zło, które spowiło ich myśli.
Dokąd mogę cię zabrać? Ha, ha, ha! To, co cię nie zabije, sprawi, że staniesz się silniejszy. Jak można zabić coś, co jest już martwe? Khid to wędrowny kupiec o wątpliwym charakterze. Podróżuje z moją karawaną na wschód. Handluje dosłownie wszystkim. Jest chciwy, ale jego towary są bez zarzutu. Jednak robiąc z nim interesy, lepiej mieć oczy szeroko otwarte.
Pozdrawiam cię. O, lubię Khida. Jest bardzo zabawny. Zna wiele interesujących opowieści o miejscach, w których kiedyś był. Sama chciałabym zobaczyć tyle, co on. Akara bardzo się o ciebie martwiła, ale widzę, że niepotrzebnie. Nie brak ci ani odwagi, ani umiejętności. Krwawa Orlica przewodziła grupie łotrzyc, które kiedyś walczyły z Diablo w Tristram.
Dobry wieczór.
Warif był tak miły, że pozwolił mi przyłączyć się do swojej karawany, ale nie daj mu się namówić do szukania nowego szlaku handlowego na wschód. Zbijam tu niezłą fortunę, oczywiście na łotrzycach. Ale dla ciebie zawsze mam najniższe ceny.
Dobry demon to martwy demon. Oto moje zdanie. A tak przy okazji, nie udało ci się czasem znaleźć w tej jaskini czegoś, co chcesz teraz sprzedać? Wybacz, z nieumarłymi ciężko się handluje. Nie przyjmuję żadnych zwrotów.